Wysoka Izo, e, Pani Izo, e, Pani Izbo, Wysoki Marszałku, Panie senator Janki i panowie senatorzy, senatorzykowie panowie. Chciałbym dziś zainterpolować w sprawie Senatu. Bo co to jest Senat? Senat to jest izba wyższa, ale niższa od izby niższej, jaką jest Wysoka Izba Sejm. Bo Sejm jest wyżej, wyż, wyższy jest on. Panowie senatorianie, pada pytanie, po co jest Senat? To pytanie, które padło, zostało źle postawione, bo padło. Ale skoro padło, to je postawmy i spójrzmy mu prawdzie w oczy. Jakby nie Senat, to co? No to nic. Właśnie dlatego jest potrzebny. Gdyby nie było nic, to nie wiedzielibyśmy, że jest coś. Na wskroś czy coś. Panowie senatowi i panie senatianianki, powie, powielokroć, konkretnie dwa, obiecywano likwidację naszej izby, iżby jej nie było. S L D obiecywało ustyma sen Pastusiaka, że zlikwidują Senat, a skończyło się tak, że sen Pastusiak chciał zakładać Senat Europejski. On chciał. Przed wyborami Platforma P O też obiecywała, że Senat zlikwiduje, ale teraz jak jest jej dużo tu, to nie będzie likwidować. I dobrze. Bo panowie i panie, i ty marszałku, podstawową funkcją Senatu jest to, że jest to ciało, które daje, które służy temu, żeby obiecywać przed wyborami, że się tego ciała pozbędzie, a później się go nie pozbywa, żeby przy następnych wyborach można było obiecywać, że się zlikwiduje go. Bo nie o to chodzi, żeby Senat zlikwidować, ale by likwidować go, go, go. Dlatego, Wysoka Izo, Izbo, możemy spać spokojnie i co złego to nie my. Dziękuję za zabranie głosu.